Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rafał, zapraszam do obejrzenia kolejnego omówienia, tym razem karabin szturmowy SCAR-H. Jego statystyki prezentują się następująco. Szybkostrzelność wynosi sześćset dwadzieścia strzałów na minutę. Prędkość wylotowa kuli to czterysta dziesięć metrów na sekundę. Po wytłumieniu zmniejszy się do trzystu metrów na sekundę. Zasobność magazynka to dwadzieścia plus jeden pocisk. Przeładowanie długie zajmie nam dwie i cztery dziesiąte sekundy. Przeładowanie krótkie jedna i dziewięć dziesiątych sekundy. Odrzut wertykalny wynosi zero przecinek pięć, a odrzuty horyzontalne zarówno w lewo, jak i w prawo równe zero przecinek dwa. I dodatkowa informacja na temat mnożnika pierwszego strzału, który wynosi jeden przecinek sześć. Przede wszystkim dlaczego SCAR-H? Wybrałem SCAR-H z dwóch powodów. Przede wszystkim dlatego, że był omawiany już Bulldog, czyli jego brat bliźniak. I powód drugi to jest taki, że ostatnimi czasy mm, jest takie zjawisko dosyć frustrujące w Battlefieldzie, że przeciwnikom zostaje jednocyfrowa ilość, e, punktów życia po tym, jak do nich strzelamy, a oni mnie zabijają. I wtedy oczywiście, jak możecie się domyślić, najlepszym lekarstwem na takie sytuacje jest SCAR-H lub Bulldog. Dlaczego? W lewym górnym rogu filmiku, ekranu, zależy jak kto ogląda, znajdują się liczby, które prezentują damage zadawany przez SCAR-H po lewej stronie i damage zadawany przez inne karabiny standardowe typu A K dwanaście, A K pięć C, M szesnaście A cztery i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie te wartości porównać i różnią się one znacznie, żeby nie powiedzieć, że kolosalnie, i SCAR-H jest pod tym względem bronią rewelacyjną, którą warto jest każdemu polecić, komu przeszkadza zjawisko zostawania przeciwnikowi kilku procentów życia. Dodatki dobierałem dosyć krótko, bo jest to broń ban-, bardzo łatwa do ogarnięcia. Przede wszystkim odrzut wertykalny wyno-, wynoszący zero przecinek pięć, który nie jest wysoki. Dlaczego on nie jest wysoki? Kiedyś mówiłem, że odrzuty wertykalne powyżej zero przecinek trzy mogą być problematyczne. Dzisiaj już nie. Co się zmieniło? We wrześniowej aktualizacji został, e, usunięty całkowicie lub też zredukowany odrzut wizualny tekstury naszej broni, czyli to, jak ona się trzęsie, kiedy my strzelamy z naszej broni. Zostało to drastycznie zmniejszone, strzela się o wiele łatwiej teraz. I odrzut wertykalny wynoszący zero przecinek pięć. To żaden problem. To samo odrzuty horyzontalne, które się równoważą i w tym momencie decydujemy o tym, że niepotrzebny jest kompensator i hamulec wylotowy, bo model odrzutu jest ok. Druga sprawa to mnożnik pierwszego strzału wynoszący jeden przecinek sześć. Dla ciekawskich A C W R ma dwa przecinek trzy.
Uważam, że przy SCAR-H zupełnie niepotrzebny jest chwyt pochylony, bo nic nam to nie da, ponieważ mnożnik pierwszego strzału już jest niski i co nam da to, że on będzie jeszcze niższy. Według mnie nic. Yy, chwyt ergo nie zauważyłem znacznej poprawy w grze, w praktyce, w statystykach może, może jest to lepsze, wiadomo, poprawia to yy, ten spread pocisków, ale nie trzeba go poprawiać. Według mnie yy, idealnym chwytem jest chwyt krótki, który zwiększy skupienie pocisków i jednocześnie umożliwi nam granie z tłumikiem dźwięku. I tutaj trzeba zrobić pauzę i musi się zaświecić czerwona lampka, bo SCAR-H idealnie, po prostu świetnie działa z tłumikiem dźwięku. Oczywiście na małe odległości. Jest to coś typu A K pięć C, tyle że z o wiele większym damage'em i z ciut mniejszym magazynkiem, ale jest to coś rewelacyjnego. Na lokerze można wykręcać kosmiczne wyniki z pomocą SCAR-H, bo odrzut jest niewielki, celność jest dobra, skupienie jest dobre, same plusy. No jedynie samemu musimy być też troszeczkę ogarnięci, żeby w, w przeciwnika oczywiście trafić, bo pocisków jest mało. Jednak ich zwiększony, nadzwyczajnie wysoki damage gwarantuje nam to, że po trafieniu kilkoma pociskami naszego przeciwnika zdobędziemy tego fraga. Czasami zdarzały mi się nawet sytuacje, że strzelając do jednej osoby zabijałem dwie lub trzy. Jak to na lokerze bywa, ludzie stoją w jednym rządku jak w kolejce w supermarkecie. No a SCAR-H takie sytuacje bezlitośnie wykorzystuje. Jest to broń, którą ja używam właśnie w takich sytuacjach, kiedy widzę, że na przykład ping jest wysoki i nie jestem w stanie zabić tego przeciwnika na tyle szybko, żeby on nie zdążył mnie zabić, ewentualnie żeby nie było trade killa. Zestawy, które polecam, są dwa. W związku z tym, że tak jak powiedziałem, nie trzeba modelu odrzutów w żaden sposób modyfikować, na lufę założymy sobie tłumik płomienia, który doprowadzi do zmiany następującej, iż zniknie powlotowy błysk wystrzału i nie będzie nikt w stanie zinterpretować ze względu na to, co widzi, skąd my strzelamy. Nie będzie po prostu tej, tej chmurki po oddaniu wystrzału z naszego karabinu. I tak jak mówiłem, chwyt krótki i setup drugi na małe i średnie odległości też jak najbardziej się nadaje. Tłumik dźwięku plus chwyt krótki. To by było na tyle. Zapraszam do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. Na razie, cześć.